Smok Północy. Wiele, wiele wieków temu dziki, okrutny smok z północy zaczął pustoszyć ziemię, niszcząc po kolei lasy i miasta. Nic, kompletnie nic. I nikt nie mógł go powstrzymać. Wszyscy królowie i książęta byli bezradni. Czy nasze armie nie mogą zrobić czegokolwiek ze smokiem? Jest nas tak wielu! Wasza wysokość, smok ma łuski wykonane z metalu. Żadna strzała ani włócznia nie mogą ich przebić. Wystrzeliwuje ogniem z pyska na kilometr wokół siebie. A jego oczy wysysają energię z każdego przeciwnika. Jak istota może być niepokonana? Wasza wysokość, sekretem mocy smoka jest diament w jego koronie. Jeśli ten diament zostanie zniszczony, smok nie tylko zmniejszy się, ale straci wszystkie swoje moce.
Ale jak można zniszczyć diament? Kto lub co mógłby to zrobić?
Moc pradawnego pierścienia, wasza wysokość. Nikt nie wie, gdzie jest teraz pierścień, ale widziano go 700 lat temu w krainie za 7 górami. Moc pierścienia to jedyna rzecz, która może ujarzmić smoka. Królowie wysłali posłańców do wszystkich królestw z ogłoszeniem. Ten, kto zdoła znaleźć starożytny pierścień, by ujarzmić smoka, zostanie królem własnego niezależnego królestwa. Pewien odważny młodzieniec usłyszał to i postanowił spróbować. Powiedział swoim rodzicom. Ktoś musi spróbować, mamo i tato.
Arnoldzie, to zbyt niebezpieczne.
Albo spróbujemy znaleźć starożytny pierścień i ocalić naszą ojczyznę, albo nic nie zrobimy i zginiemy z rąk smoka. Co jest bardziej niebezpieczne? Zawdzięczamy to naszemu krajowi. Pozwól mi spróbować. Tak też Arnold udał się do pałacu i powiedział królom, że jest gotów spróbować. Jesteś gotów zaryzykować swoje życie dla królestwa? Nie, wasza wysokość. Mój ojciec jest bogatym chłopem i nigdy w życiu nie widziałem niedostatku lub braku. Ale to, czego pragnę, to wolność. Od terroru smoka, by moja ojczyzna i jej lud mogli żyć w pokoju. Dlatego tu jestem. Królowie i dworzanie byli zadowoleni.
Serdecznie i z szacunkiem pożegnali Arnolda. Powodzenia, Arnoldzie! Nasze serca i błogosławieństwa będą z tobą. Arnold wkrótce opuścił miasto. Spacerował po lasach, gdy napotkał mnicha dworu. Arnoldzie, to niesamowicie odważna rzecz, którą robisz. Dziękuję, ser. Możliwe, że wiem o czymś, co ci pomoże. Nie mogłem nauczyć tego kogokolwiek z obawy, że zła osoba może nadużyć wiedzy, którą zamierzam się z tobą podzielić. Ale widząc twój patriotyzm i odwagę, jesteś właściwą osobą i będziesz tego potrzebował w swojej misji. Co to takiego? My, ludzie, nie znamy wszystkich tajemnic świata, ale są takie stworzenia, które znają. Kto? Jakie stworzenia, ser? Ptaki. Pozwól, że nauczę cię ich języka. Dzięki temu będziesz rozumiał wszystko, co mówią. Arnold spędził z mnichem cały miesiąc. Nauczył się języka ptaków. Następnie wyruszył w swoją podróż. Szedł przez góry, przez gęste lasy, aż pewnego dnia stwierdził, że jest zmęczony i zaspany położył się, by odpocząć pod drzewem.
Widziałeś go? Jest taki młody i czeka go tak żmudne zadanie.
Tak, odnalezienie starożytnego pierścienia oraz pokonanie smoka. Niezła robota!
Gdyby tylko znał drogę do Srebrnego Jeziora.
Tak, tam pozna wiedźmę, która ma pierścień. Niespełna 2 noce stąd.
Jesteś pewien? Nikt nie wie, gdzie mieszka czarownica, chociaż została przeklęta, że musi żyć z dala od wszelkiej cywilizacji.
Tak, ale w każdą noc pełni księżyca musi przychodzić do Srebrnego Jeziora, aby 3 razy zanurzyć się w jego wodach, by na zawsze pozostała młoda.
Poważnie?
Co? Nie wiedziałeś? To znana plotka, wszyscy o niej wiedzą.
O, byłem poza krajem, także... ale lecę nad jezioro zobaczyć wiedźmę. Lecisz?
Pewnie. Arnold słyszał tę konwersację. Postanowił pójść za ptakami na spotkanie z wiedźmą. Trzymał ptaki w zasięgu wzroku i podążał za nimi. W końcu dotarł do Srebrnego Jeziora. Ukrył się za drzewami.
Widzisz tego gościa chowającego się za drzewem? Wiedział, gdzie jest wiedźma. Sprytne, co?
Zgadzam się, ale założę się, że nie wie, że kiedy spotyka się wiedźmę, nie wolno wypić drinka z jej kryształowego kieliszka, bo napój uśpi go na zawsze. Ciii, nadchodzi. Arnold oczywiście to wszystko słyszał. Zobaczył, że wiedźma pojawia się w pobliżu jeziora i szła prosto na niego. Arnold rzucił kapelusz pod drzewo, gdzie były ptaki, i podszedł bliżej, a gdy wyszła po 3 zanurzeniach, Była zaskoczona, widząc Arnolda stojącego przed nią.
Kim jesteś?
Jestem Arnold. Zgubiłem się.
Może przenocujesz dzisiaj w moim domku? Będzie ci wygodnie.
Bardzo dziękuję. A, mój kapelusz! Arnold celowo upuścił kapelusz w pobliżu drzewa, na którym znajdowały się ptaki, by móc usłyszeć, jak mówią, być może coś ważnego. I rzeczywiście usłyszał.
Teraz wiedźma spróbuje zatrzymać go przy sobie na zawsze.
Jest bardzo samotna, ale jest też zła i dlatego musi odebrać jej pierścień, by zniszczyć jej moc. Musi być ostrożny.
Tak, jeśli zda sobie sprawę, że pragnie pierścionka, to będzie jego koniec. Powinien użyć mocy pierścienia, by z nim uciec.
Arnold zapamiętał wszystko, co powiedziały ptaki i poszedł z wiedźmą. Wiedźma zaproponowała mu obfity posiłek, a potem...
Wypij to. Musisz być pewnie spragniony.
Dziękuję. Moja mama zrobiła dla mnie tę butelkę i kazała mi obiecać, że będę pił tylko z tego. Żebym nigdy nie zapomniał o rodzicach ani domu.
A co jeśli nigdy nie wrócisz?
To znaczy?
Nie bój się. Jestem samotna, bo zostałam przeklęta. Nigdy nie mogę być blisko cywilizacji. Ale tutaj mam wszystko, czego każdy człowiek mógłby zapragnąć. Moglibyśmy tu nawet przywieźć twoich rodziców i żyć jak jedna szczęśliwa rodzina.
Naprawdę? Uwielbiam twój dom. To wspaniałe drewno i jego magiczne jezioro, ale moi rodzice nigdy nie byliby w stanie dojść tak daleko.
Och, nie będą musieli. Chodź tu, pokażę ci coś. Oto pradawny pierścień. Najpotężniejsza rzecz na świecie. Za pomocą tego pierścienia możemy sprowadzić tu twoich rodziców.
Arnold był bardzo podekscytowany, widząc pierścionek, ale pamiętał, co mówiły ptaki. Zmusił się, by wyglądać na spokojnego i radosnego. Jak ten pierścionek sprowadzi tutaj moich rodziców?
Jeśli włożysz pierścień na mały palec, w mgnieniu oka przetransportuje ciebie i każdego, kogo trzymasz za rękę w dowolne miejsce na świecie.
Naprawdę? Właśnie to potrafi pierścień? Przerzuca ludzi w upragnione miejsce?
Myślisz, że to drobnostka? A to nie jedyna moc, jaką skrywa pierścień. Jeśli założysz go na palec serdeczny, sprawi, że jednym uderzeniem rozbijesz na kawałki najtwardszy metal, kamień czy diament. Kiedy założysz pierścień na środkowy palec, będziesz mógł latać w powietrzu. Na palcu wskazującym staniesz się niewidzialny.
A gdy owiniesz go wokół kciuka, ani ogień, ani woda, ani wiatr nie będą w stanie w najmniejszym stopniu cię zranić. Tak potężny jest pierścień.
To niesamowite! Ale cóż mi z tego pierścienia, skoro pasuje tylko na twoje palce? I jesteś przeklęta, by pozostać w lesie.
Przecież możesz użyć pierścienia. Pasuje na każdy palec.
Czarownica założyła pierścień na palec Arnolda. Szybko przesunął pierścień na palcu wskazującym tak, że stał się niewidzialny. Gdy bezpiecznie wyszedł z lasu wiedźmy, Arnold włożył pierścień na mały palec i chciał dorwać smoka z bezpiecznej odległości. Arnold ukrył się, by smocze oczy go nie dostrzegły i nie wyssały jego mocy. Ale chociaż smok nie mógł zobaczyć Arnolda, wyczuł jego obecność. Zaczął ziać ogniem do niego. Ale do tego czasu Arnold włożył pierścień na kciuk, tak by żaden smoczy ogień nie mógł go dotknąć. Smok pluł ogniem na Arnolda przez 7 nocy i 7 dni, aż był całkowicie wyczerpany i nie mógł już ziać ogniem. Następnie Arnold włożył pierścień na środkowy palec, ruszył ku czubkowi głowy smoka. Następnie, wkładając pierścień na palec serdeczny, uderzył diamentem w smoczą koronę, którą roztrzaskał na kawałki. I nagle dziki, potężny potwór stał się uroczym, małym stworkiem. Hej! Dziękuję za zniszczenie diamentu. Nienawidziłem być potworem, ale nic nie mogłem z tym zrobić. Kto założył ci ten diament? Czarownica, która przybywa do Srebrnego Jeziora. Zawędrowałem tam w noc pełni księżyca. Widziała mnie. Była samotna i chciała mnie adoptować. Ale nie chciałem z nią zostać. Więc włożyła mi diament na głowę i przekleła mnie, że będę żył jako potwór. Ale teraz dzięki tobie jestem wolny.
Arnold został przyjęty bardzo uroczyście, ale gdy zaoferowano mu królestwo: Wasza wysokość, nie chcę zostać królem. Wolę zostać rolnikiem, tak jak mój ojciec. Arnold żył szczęśliwie z rodzicami. W jego kraju spokój już nigdy nie został zakłócony. A co do pierścienia, już nigdy go nie użył i ukrył w miejscu, którego do dziś nikt nie zna.